Hej, dzisiaj zagramy sobie w Bathtub Simulator. Mam, słuchajcie, mnożnik coinsów razy dwa, a ci, teraz wam opowiem też o pewnych innych rzeczach. Przejdźmy sobie od razu do gierki. Zagram sobie solo, mamy nowe, udało mi się sprogresować i mam, słuchajcie, nowe, nowe jednostki. Co ciekawe, dobrze znany Toilet Simulator od Telentrika powróci prawdopodobnie. Dzisiaj właśnie wam o tym opowiem, bo jest naprawdę mega ciekawa rzecz. Co jest? A, nic tu nie widzę. Poczekajcie, czy ja go mogę bić tutaj? Okej. Weźmy... A, panowie, ja tu kurka... Dobra, teraz. Teraz się, bo się tu dużo dzie- rzeczy dzieje naraz. E, I słuchajcie, przez to potem <laughs> nie wiem, co, co robić, ale mam nadzieję, że uda mi się teraz po, po, z, porobić tutaj różne rzeczy. Damage jest mniejszy ogólnie. Okej. Mam nadzieję, że uda mi się tu upgrade'ować wszystko, żebyśmy jak najwięcej tutaj zdobyli. Kurka, ta kamera się tutaj niszczy. Mnie to drażnić zaczyna, słuchajcie. Okej, cooldown jest tu wysoki. No dobra, mam nadzieję, że uda mi się tutaj jak najbardziej ulepszyć tego, tego głośnika. pięćset monet trzeba aż, żeby go ulepszyć, więc to jest naprawdę mega dużo. No ale myślę, że damy radę, co? Bo jak nie my, to kto? Dobra, tego jeszcze ulepszymy kamerę i tego ulepszymy. Teraz nam powinno to oczywiście pomóc lepiej. No i słuchajcie, pamiętacie, że została pewna gierka zbanowana, e, którą tworzył Telentric, jeden z youtuberów, dostał też ostrzeżenie od DaFuqBooma, także no nieciekawie, totalnie nieciekawie, jeżeli o to chodzi. E, natomiast e, powiem wam szczerze, że jest dobra akurat tutaj sytuacja z tym, bo jest wielka szansa, że ta gra powróci, co jest mega fajne i miejmy nadzieję, że będzie to szybko. Okazało się, że twórca Skibidi Toilet, Boom, do, dał copy strike'i właśnie tym, słuchajcie, tym, tej, tej grze i Talentrikowi. Gra została usunięta z Robloxa, ale jest jedna bardzo duża e, informacja, która warta jest tego, żeby e, wam o niej opowiedzieć. Ok, tu mamy też zero i pół obrażeń, zero i pół radius, to jest większy zasięg i to jest fajne. Mianowicie, e, słuchajcie, jest prawnik, Telentric wynajął swojego prawnika i jak KreekCraft sam powiedział, ci prawnicy razem z, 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 tam z zespołem Booma chcą dojść do porozumienia i być może gra wróci. Także jest to mega fajne. Oby, oby jak najszybciej wróciła do nas ta gierka. I zobaczymy. Mam nadzieję, że, że będzie tak, a, a nie inaczej i gierka będzie jak najszybciej u nas. Dobra, mamy maksymalny level. Ej, teraz ten epicki, no zero trzy obrażeń, zero i pięć, pięć. Patrzcie, on szybko bije, więc weźmiemy sobie jeszcze jednego epickiego speakera. No i teraz tak, wiecie, no bo jeżeli e, Boom ma do tego prawa autorskie, to nie można sobie tak od tak przyjść i wziąć jakby tego, nie? No bo jednak to jest kogoś i, i coś takiego jest nielegalne. No więc Telentric wykorzystał nazwę Skibidi Toilet, wykorzystywał postacie Skibidi Toilet z tej serii. Przez to Boom wynajął sobie odpowiednich ludzi, którzy szukają po YouTubie osób, które wykorzystują jego prawa autorskie i banują te osoby lub w jakiś sposób starają się dogadać, żeby, żeby jakby, prawda, oni doszli do porozumienia i dostał on za to jakieś tantiemy. Więc tak również jest i w tym przypadku. No zobaczymy, co z tego dokładnie wyniknie. Mam nadzieję, że same pozytywy i wróci ta gierka. Zobaczymy. No jest jak jest. Ja może ściągnę słuchawki. Więc, więc jest duża szansa, bo informacja jest taka od Crafta, że właśnie prawnik Telentrica rozmawia z zespołem od Booma i prawdopodobnie Telentric będzie dzielił się przychodami z swojego, swojej gry i ta gra powróci znowu. Więc to jest mega fajne. Mam nadzieję, że, że wszystko wróci do normy i będziemy mogli oczywiście sobie wspólnie pograć jeszcze w gierkę, chociaż ta wersja jest całkiem spoko, tylko ma dużo błędów. Mam nadzieję, że zostanie ona jakoś w miarę poprawiona, dzięki czemu będziemy, będzie się lepiej grało, bo te postacie, które tu widzicie, myślę, że ta gra prędzej czy później też zostanie zbanowana, bo te postacie, które tu widzicie, one są łudząco podobne do, do tego, <laughs> do, no do, do, do serii Skibidi Toilet, więc to też ta, ta gra grozi też również banem, prawda? No ale zobaczymy. Wszystko przed nami. Jestem ciekaw, jak to wszystko się potoczy. Natomiast no <laughs> różnie bywa, różnie bywa i, i prędzej czy później raczej te osoby, które, które jednak korzystają z praw autorskich tych ludzi, no to one zostaną prędzej czy później również zbanowane. No niestety taka jest kolej rzeczy. Nie wolno, nie wolno kraść, bo tutaj też jest takie troszkę, wiecie, że kradną te osoby, no to jeżeli tak robią, no to muszą brać te konsekwencje, wiązać się, yy, liczyć się z konsekwencjami. I tak również w tym wypadku jest. Bardzo mało dostajemy za pokonanie tych Skibidi Toilet teraz. To nie jest mi nic miłego, powiem wam szczerze, bo chciałbym ulepszyć. Może ja bym po prostu może spróbował to... O, dobra, jest, za pięćset. O kurka. Patrzcie. Oj, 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 to chyba znowu przegramy. Tak mi się coś wydaje, że znowu będzie przegrana. Bo jednak nie mam nawet na ulepszenia do tego. Oj, jest nieciekawie.
Chyba żebym sellnął tego tutaj. Nie. No zagadałem się, słuchajcie. One, wydaje się, że za szybko jakby te postacie. Patrzcie, ja sprzedałem go, czy nie mogę go nawet sprzedać? Jesus Christ. Sell. Dobra. Nie, to raczej, raczej przegrana. One za szybko się poruszają niektóre. Przez to nie jestem w stanie ich pokonać. Oj, mało obrażeń zadaję. To jest raczej G D, G G, moi drodzy. Ale dostaniemy kolejne coinsy, więc yy, tyle dobrze. No on bije za dużo, od razu mi bank zniszczy. No ale trzysta dwadzieścia, więc mogę sobie zrobić kolejne. Teleporting to lobby. Mam nadzieję, że mnie przeniesie, bo to nie zawsze działa. Chyba mnie nie przeniesie. Jezu, jaka ta gra jest zbagowana niestety. Ale jestem, możemy zrobić opening teraz dzięki temu. Jestem ciekaw, czy dostaniemy coś tutaj mega kozackiego. T V Man. Okej, czyli kolejny do naszej drużyny. Całkiem nieźle. Weźmy kolejnego. Cameraman. No to już go mieliśmy. Także, także średnio. Sprawdźmy następnego. Kolejny cameraman. No, no ale mamy już T V Mana. Mi tych rzeczy nikt nie daje, jakby tych jednostek. Te sobie sprzedamy. Więc okej, będziemy mogli tego T V Mana. Szkoda, że ja nie mogę statystyk ich zobaczyć. A jest, patrzcie, mogę. Damage sto. Cooldown jest też. Wszyscy mają cooldown dość duży. To jest ciekawe. pięćdziesiąt, czterdzieści, dwadzieścia pięć. Hmm. Ale zobaczymy. Będę sobie rozwijał tę gierkę, będziemy grali, także do zobaczenia. Sprawdźcie kolejne odcinki.